Słońce, symbol źródła życia i światła. W wielu kulturach nazywane soul, a soul to dusza. Słońce to serce naszego układu słonecznego i w pewien sposób największa jego siła. Siła słońca przychodzi o wiele silniejsza, o wiele potężniejsza w swojej interakcji niż siła deszczu, wiatru czy pioruna. Słońce to jeden z elementów dających. Jednak, żeby wejść w komunikację ze słońcem, trzeba wejść w pozycję pokory. Słońce to najprostsza droga do poznania swojej własnej duszy. Lecz bez podejścia w praktyce nic człowiek nie osiągnie. A zrozumienie tego musi dojrzeć wraz z edukacją człowieka, dojrzeć wraz z jego własną dojrzałością. My, jako dzieci Stwórcy, jako ludy rdzenne, mamy zrozumienie, że słońce jest źródłem energii prawdziwej miłości. Jeśli człowiek nauczy się być w stosunku do słońca odpowiednio pokornym, dużo słabszym niż słońce i pozwoli sobie na to, aby słońce dawało, wówczas człowiek pozna nowe wymiary emocji, bowiem wówczas dotknie emocji miłości słońca i zrozumie, jaką miłość powinien mieć, nieść i emanować nią. Dzisiejszy człowiek szuka duszy, gdyż bardzo oddalił się od niej w pogoni za materią, za wygodami codziennego, materialnego życia, zapominając, że jest coś więcej niż tylko świat materii. Dusza nie ma namacalności, a człowiek lubi właśnie to, co namacalne. Bo tak naprawdę to, co namacalne, akceptuje jego umysł. Słońce w pewien sposób ma namacalność, gdyż możemy je zobaczyć swym fizycznym wzrokiem. Możemy poczuć jego ciepło. Dlatego droga ta jest najprostszą drogą do Stwórcy.
Bowiem im bardziej człowiek będzie się komunikował ze słońcem, tym bardziej będzie poznawał energię miłości. Jest to kluczowe w rozwoju człowieka, bo aby wejść na kolejny poziom emocji, trzeba zrozumieć, czym jest miłość. To podstawa podstaw. A słońce to najlepszy jej nauczyciel, nauczyciel miłości istnienia, miłości bez oceny, bez oczekiwań, bez warunku i bez podziału na dobre i złe. Najwyższym wymiarem fizycznym emocji jest to, kiedy człowiek ma miłość do każdego istnienia, kiedy jest w stanie kochać wszystkich równą miłością, a więc nie ma nawet najmniejszego zdenerwowania na jakiekolwiek istnienie. Ma pokorę do wszystkich istnień. Jednak bez umiejętności zastosowania w jednej sekundzie emocji miłości na wszystkich i na wszystko, co żyje, człowiek nie da rady wejść na wyższy wymiar emocji. I właśnie łączenie się ze słońcem jest w stanie nauczyć człowieka, jak to zrobić, jak wejść w wymiar poczucia, jak słońce to robi. Bowiem słońce świeci na każdego, każdą emocją i od słońca właśnie człowiek może się nauczyć, jak świecić miłością, pokojem, pokorą i radością. Jeżeli człowiek da słońcu miłość wypracowaną w sobie, to w interakcji ze słońcem otrzyma od słońca pakiet energii. Pakiet, który pozwoli mu zrozumieć, kim jest, a co za tym idzie, zrozumieć swoje komórki, swoje organy, swoje ciało jako świątynię duszy i całe życie, które wokół niego się toczy. Jednak gdy człowiek będzie miłość rezerwować tylko i wyłącznie dla siebie, wówczas nigdy nie skomunikuje się ze słońcem, bo nie będzie miał nawet chęci zobaczyć, jak słońce to robi. A to właśnie słońce jest w stanie elewować wszystkie fizyczne emocje powyżej wymiaru, który zna człowiek. Gdy człowiek nauczy się używać tych emocji w sposób, w jaki robi to słońce, wówczas osiąga stan spokoju.
Stan, że nic nie musi robić, bo czuje się bezpiecznie, bo czuje się dobrze i wie, że to, że nic nie musi robić, oznacza, że nie robi czegoś ze strachu, a robi, bo chce coś zrobić, a nie z powodu przymusu czy też zagrożenia. Jednak, aby to zrozumieć, trzeba iść do słońca w sposób pokojowy. Stwórca stworzył słońce i ciebie, człowieku, więc jako element jego kreacji sam musisz wejść w interakcję z drugim elementem kreacji, jakim jest słońce, serce naszego układu słonecznego. Mając już tę wiedzę, co człowiek zrobi, żeby skomunikować się ze słońcem? To ty sam, człowieku, jesteś odpowiedzialny za łączenie się poprzez słońce ze Stwórcą. I tylko i wyłącznie od ciebie samego zależy, w jaki sposób tego dokonasz i czy w ogóle tego dokonasz. O wschodzie słońca wstaję, swe oczy kieruję ku pierwszym promieniom słońca. Jako człowiek w sile pól ten słabszy, staję przed słońcem jako tym silniejszym, sercem naszego układu słonecznego. Nakarmiony przez nie każdego dnia, w czasie wzrastania, w momencie doceniania harmonii istnienia, wyciszam swoje myśli w ciszy i spokoju. Wysyłam bezinteresowną miłość do słońca, miłość, która jest we mnie. W poczuciu istnienia, wdzięczności i spokoju obdarowuję słońce całym swoim jestestwem oraz całą wypracowaną przez siebie energią. Zmianę zaczynam od siebie. Zmianę, ale nie w fizyczności, a wewnątrz siebie. To tam właśnie wykonuję pracę. Zaś fizyczność za tym podąży. Nagle zmieni się środowisko, jakby samo z siebie, bo ja będę tą zmianą emanować, z tym wchodzić w interakcję ze wszystkim.
Wykonuję pracę wewnątrz siebie, uczciwie i szczerze. Uczciwy człowiek nie kłamie, nie oszukuje. Uczciwy biznesmen robi uczciwe transakcje, bez wykorzystywania innych. Uczciwy naukowiec przeprowadza rzetelne badania, bez podrabiania wyników. Jako uczciwy człowiek robię coś, bo to coś jest właściwe, dobre, a nie, że przynosi jakieś korzyści. Podchodzę z czystą intencją, a więc wykluczam egoistyczne motywy, zyski, uznania, uwagę, władzę czy korzyści materialne. Czysta intencja, to z nią podchodzę do zmiany, bez ukrytych motywacji, celów, manipulacji czy oczekiwań. Działam w miłości do Stwórcy, w pokojowości, a nie ze względu na obawę przed karą. Szczerość w podejściu do swojej zmiany, do chęci zmiany. A ty, człowieku, czy chcesz wejść na ścieżkę zmiany? Jeśli tak, to dlaczego chcesz zmiany? Czy twoja intencja zmiany jest czysta? Czy jesteś szczerym człowiekiem? Niech będzie to refleksją na poranne godziny do momentu południowych obrzędów miłości i pokoju.